osiemnastego czerwca w Bolestraszycach odbyła się uroczystość studziesięciolecia powstania miejscowej Ochotniczej Straży Pożarnej.
Witam serdecznie przybyłych gości. Witam członka Prezydium Zarządu Wojewódzkiego Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej, druha Adama Szuberdę. Witam prezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Przemyślu, druha Witolda Kazienkę. Witam komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Przemyślu, brygadiera Adama Sosnowskiego. Witam starostę powiatu przemyskiego, pana Jana Pączka. Witam wicestarostę powiatu przemyskiego, pana Marka Kudłę. Witam wójta gminy Żurawica, pana Krzysztofa Składowskiego. Witam prezesa zarządu gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej R P w Żurawicy, druha Andrzeja Kaspera. Witam serdecznie księdza kapelana Mariana Hoffmana. Witam serdecznie księdza proboszcza parafii Bolestraszyce, księdza Jerzego Kędzierskiego.
Po przywitaniu gości została odprawiona uroczysta polowa msza święta.
Drodzy druhny i druhowie strażacy, drodzy bracia i siostry w Chrystusie Panu, gromadzimy się podziękować Panu Bogu za sto dziesięć lat istnienia, funkcjonowania, pracy Ochotniczej Straży Pożarnej w Bolestraszycach. Dziękujemy za tych wszystkich, którzy w ciągu tych lat podejmowali trud, wysiłek, pracę na rzecz ochrony przeciwpożarowej w tej miejscowości, jak również w okolicy. Przykładem Dla nas może być patron strażaków święty Florian, który żyjąc w czwartym wieku, w czasie prześladowania, poniósł śmierć, dlatego, że przyznał się i nie chciał się wyprzeć wiary w Jezusa Chrystusa, dlatego, że powiedział: wierzę w Jezusa Chrystusa, On jest Synem Bożym, On jest moim Bogiem. Dzisiaj ten święty patron strażaków pokazuje nam, że te różne niebezpieczeństwa, wybory stają także przed naszym życiem. I być może zmieniły się niebezpieczeństwa, to jednak ciągle one w życiu człowieka, w życiu chrześcijanina są obecne. Gdy obchodzimy uroczystość stu dziesięciu lat funkcjonowania Ochotniczej Straży Pożarnej w Bolestraszycach, uświadamiamy sobie, wśród ilu niebezpieczeństw musieli być strażacy, którzy żyli na tej ziemi. Niebezpieczeństw związanych z ogniem, z wodą czy z innymi żywiołami. Dzięki miłości Boga i bliźniego szli w tych niebezpieczeństwach z pomocą drugiemu człowiekowi, realizując to, co mają wyhaftowane na swoich sztandarach. Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. I zapewne wiele można by było mówić o dobru, które pozostawili po sobie w ciągu tych stu dziesięciu lat. Ja sam mogę wspomnieć o trzech latach, kiedy tu przebywałem i widziałem, jak tutejsi strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej udawali się z pomocą innym. Ale nie tylko brali udział w różnych akcjach gaśniczych, czy wtedy, kiedy była powódź. Brali także czynny udział, przyznając się do wiary w Pana Boga w czasie różnych uroczystości kościelnych. Także moglibyśmy wspomnieć o osiągnięciach ochotników z Bolestraszyc w różnych zawodach strażackich, czy to na szczeblu Gminnym, czy powiatowym, czy wojewódzkim. To wszystko sprawia, że jest naprawdę czym cieszyć się, obchodząc te sto dziesięć lat funkcjonowania Ochotniczej Straży Pożarnej. To dzięki ich wysiłkowi, dzięki ich trudowi, ale także dzięki wyrozumiałości ich rodzin można było osiągnąć te wspaniałe sukcesy, owoce, rezultaty. Dlatego dzisiaj, gdy będziemy poświęcać pomnik świętego Floriana, będziemy nie tylko wspominać to, co dobre było, ale także będziemy polecać Panu Bogu przez wstawiennictwo świętego Floriana wszystkich strażaków i ich rodziny, prosząc dla nich o zdrowie, Boże błogosławieństwo i potrzebne łaski na dalsze lata życia i prosząc o rozwój tej Ochotniczej Straży Pożarnej w Bolestraszycach. Kończąc, pragnę pogratulować komendantowi, prezesowi i wszystkim członkom Ochotniczej Straży Pożarnej w Bolestraszycach tej pięknej uroczystości.
Mszę świętą zakończyło poświęcenie figury świętego Floriana, patrona strażaków, którą ufundowała O S P Bolestraszyce.
Baczność! Oddziały na prawo, patrz! Druhu prezesie, dowódca uroczystości Krzysztof Stachyra melduje strażaków O S P Bolestraszyce do uroczystego apelu z okazji studziesięciolecia naszej jednostki.
Dziękuję. Proszę podejść do turnieju.
Rozkaz. Oddziały baczność, oddziały spocznij.
W chwili obecnej nastąpi podniesienie flagi państwowej i odegrany zostanie hymn państwowy.
Oddziały baczność, oddziały na prawo, patrz! Poczet flagowy, baczność! Do podniesienia flagi państwowej, marsz!
Z okazji obchodów studziesięciolecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Bolestraszycach flagę państwową podnieść!
Podczas uroczystości jednostka O S P Bolestraszyce, jak i jej zasłużeni druhowie zostali odznaczeni medalami przyznanymi przez komendanta głównego O S P, jak i władze samorządowe.
Pododdziały baczność! Pododdziały stop! Pododdziały baczność!
Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej numer dwieście trzy przez dwadzieścia siedem przez dwa tysiące szesnaście z dnia dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku Ochotnicza Straż Pożarna Bolestraszyce została odznaczona medalem honorowym imienia Bolesława Chomicza w uznaniu szczególnych zasług dla rozwoju i umacniania Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej. Uchwałę podpisał prezes Waldemar Pawlak.
Pododdziały spocznij!
Proszę o wystąpienie prezesa O S P Bolestraszyce, druha Witold, Wiesława Dudka.
Bolesława Chomicza dowód uznania za oficjalny niech ten medal ma nosi na ręce. Przypominam, że był to Bolesław Chomicz, pierwszym założycielem związku. Serdecznie gratuluję. Powodzenia. Wszystkiego dobrego.
Pododdziały baczność!
Uchwałą Prezydium Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej z dnia dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego został oznaczony złotym znakiem Związku druh Stanisław Oleszek, syn Franciszka. Uchwałę podpisał prezes Waldemar Pawlak.
W imieniu Prezydium Zarządu Głównego Związku Krzysztofa Dudka najwyższym odznaczeniem medalem W imieniu Prezydium Zarządu Głównego
Pododdziały baczność!
Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej Województwa Podkarpackiego numer trzydzieści jeden przez siedemdziesiąt sześć przez dwa tysiące szesnaście z dnia trzydziestego marca dwa tysiące szesnastego został oznaczony złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa druh Krzysztof Szpytman, syn Mieczysława, druh Witold Dudek, syn Wiesława, srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa druh Tomasz Łocha, syn Tadeusza, druh Kazimierz Krajewski, syn Stefana, brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa druh Paweł Żygała, syn Piotra, druh Mieczysław Budź, syn Adama, druh Bogusław Niedziałkowski, syn Jana. Uchwałę podpisał prezes Janusz Konieczny.
Oznaczeni przed front szyku. Marsz! Oddziały spocznij!
Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej Powiatu Przemyskiego numer jeden przez szesnaście z dnia osiemnastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku i numer trzy przez szesnaście z dnia dziesiątego czerwca dwa tysiące szesnastego roku nadało odznakę z wzor-, Strażak Wzorowy druh Adrian Artnym, syn Zbigniewa, druh Marcin Stachyra, syn Władysława, druh Piotr Sroka, syn Stefana, Druh Marcin Radochoński, syn Stanisława. Druh Marek Radochoński, syn Stanisława. Druh Dariusz Żygała, syn Piotra. Uchwałę podpisał prezes Witold Kazienko.
Oznaczeni przed front szyku, marsz! Pododdziały spocznij! Pododdziały baczność! Pododdziały na prawo, patrz! Poczet sztandarowy baczność! Trzy kroki, wystąp!
Uchwałą numer dwadzieścia jeden przez sto czterdzieści cztery przez dwa tysiące szesnaście Rady Powiatu Przemyskiego w Przemyślu z dnia ósmego czerwca dwa tysiące szesnastego roku w sprawie nadania odznaki honorowej Zasłużony dla powiatu przemyskiego. Organizacja Ochotnicza Straż Pożarna w Bolestraszycach wyróżniona została odznaką honorową Zasłużony dla powiatu przemyskiego.
Pododdziały baczność! Poczet sztandarowy do szyku, stąd! Pododdziały spocznij!
Drodzy Państwo, mam ogromny zaszczyt wyróżnić dzisiaj młodzieżową drużynę pożarniczą. Są to uczniowie Szkoły Podstawowej w Bolestraszycach. Dzisiejsza okazja jest wyjątkowa. Moi drodzy, przy tak zacnym gronie udzielam Wam jako dyrektor szkoły wyróżnienia. Cieszę się ogromnie, że jesteście dumą naszej szkoły, dumą dla swoich rodziców.
Dla upamiętnienia uroczystości została też wykonana tablica, którą to zaproszeni goście wbili pamiątkowe gwoździe.
Sosnowskiego również za siebie ubicie gwoździ.
Przemyskiego Jana Pączka. Na to, że wicestarosta pan Marek Kudła jest nieobecny, proszę szanowną małżonkę w zastępstwie o uczestnictwo. Żurawica pana Krzysztofa Składowskiego. Gminnego Z O S P w Żurawicy druha Andrzeja Kaspera. Proszę księdza kapelana Jerzego Kędzierskiego. Proszę panią Bożenę Ryczan. Proszę radnego powiatu przemyskiego pana Józefa Żubika. Proszę komendanta posterunku policji w Żurawicy, podkomisarza Jerzego Kruczka. Proszę panią dyrektor Szkoły Podstawowej w Bolestraszycach, panią Renatę Haszkiewicz-Kudłę. Proszę panią skarbnik Urzędu Gminy Żurawice, panią Nataszę Pomykalską.
Szanowni jubilaci, wszyscy zebrani na dzisiejszej uroczystości, w imieniu mojego prezesa i dyrektora Biura Bezpieczeństwa Pracy Polskiego Koncernu Naftowego chcemy na pamiątkę waszej pięknej uroczystości ofiarować wam tą, tąże pamiąt, tenże pamiątkę, tenże topór. Chcemy również w imieniu mojego zarządu wojewódzkiego dolnośląskiego przekazać list gratulacyjny. Panie prezesie, od razu przekażę. Wasza uroczystość nie miałaby miejsca, gdyby nie było waszych pradziadów, Dziadów, ojców, a teraz was. W szczególności takich działaczy jak druh prezes, bo wszystkie struktury wspaniale działają wtedy, kiedy kierują nimi ludzie tak zaangażowani jak druh prezes i pozostali strażacy. Dziękuję wam w imieniu koncernu naftowego za uczestnictwo w szkoleniach, ćwiczeniach i za opiekę nad naszą bazą w Żurawicach. Życzę wszystkim wszelkiej pomyślności. Gratuluję zdrowia wspaniałym kolegom, ochotnikom z pocztów sztandarowych, którzy wytrzymali ten wspaniały, piękny upał w dniu dzisiejszym. Wszystkim życzę wszelkiej pomyślności, zdrowia dla was i dla waszych rodzin. Dziękuję.
Dziękujemy.
Jeszcze mam jeden upominek. Ksiądz dziekan powiedział, że trzy lata potwierdza. Ja potwierdzam swoją pracą trzydziestodwuletnią w Bolestraszycach, że mamy straż wspaniałą, dzielną. Pragnę przekazać dwa zdjęcia na dowód tego, że Straż Pożarna jest zawsze obecna w życiu szkoły i naszego środowiska. Wspomnijcie sobie, tak pięknie staliście w szyku, gdy mieliśmy uroczystości sadzenia dębów katyńskich. I to jest właśnie to zdjęcie, gdzie jesteście piękni, dumni. Na tej uroczystości serdecznie Wam wszystkim dziękuję. Mówię, drodzy strażacy, ale powiem tak, jak mówię zawsze, moi kochani chłopcy, jestem z Was dumna. Rozwijajcie się dalej. No trudno w to uwierzyć, ja już prawie wszystkich ich uczyłam. Mój Boże, no czas tak płynie, no ale cieszę się, że teraz następne już pokolenie już czeka w kolejce, bo wasze dzieci dzisiaj były także przeze mnie nagradzane. Wszystkiego dobrego, panie prezesie, proszę przyjąć.
sto dziesiąta rocznica utworzenia Ochotniczej Straży Pożarnej w Bolestraszycach. Jest to powód do radości świętowania, jak również i refleksji. Na pewno jest to święto i radość, sztafeta wielu pokoleń w tej miejscowości. Ludzie, którzy przekazują sobie poczucie obowiązku wobec wspólnoty.
Jak również refleksja nad tym, że Straż Pożarna, Ochotnicza Straż Pożarna, miejscowi ludzie, mieszkańcy, którzy mieszkają wśród nas, poświęcają swój czas dla dobra innych, niosą pomoc w czasie pożaru, jak również poświęcają swój czas na różnego rodzaju inne działania, które są bardzo ważne we wspólnocie, zarówno w Bolestraszycach, jak i w gminie, jak i w ziemi przemyskiej. Strażacy są wzorem do naśladowania, wzorem dla młodych i najbardziej cieszy, że młodzi chcą naśladować dobre obyczaje dorosłych, a dowodem na to jest młodzieżowa drużyna pożarnicza w Bolestraszycach.